Cześć, witam na kanale Kolekcjoner Horroru. Luty jest to dla mnie dość pracowity miesiąc, dlatego nie miałem czasu nagrać ani animacji, ani żadnej prezentacji figurek. Ale że jest środa i powinienem Wam wrzucić jakiś filmik, także nie zawiodę Was i pokażę Wam paczkę, paczkę niespodziankę. A oto paczka, paczka niespodzianka. Sam nie mam pojęcia, jakie tam figurki się znajdują. Zamówiłem tą, ten kartonik za osiemset złotych, także mam nadzieję, że jakieś takie fajne unikaty może się znajdą. Mam stuprocentową pewność, że na pewno to są oryginały, także o to nie muszę się martwić. Mam nadzieję, że nie będzie tam żadnych figurek, które posiadam, a może znajdziemy tam właśnie jakieś unikaty lub ciężko dostępne figurki w Polsce. Także zaraz się przekonamy. A jeszcze chciałem Wam powiedzieć, że to będzie taki szybki unboxing, także zobaczycie figurki, które będę Wam prezentował w najbliższej przyszłości, a dzisiaj nie będziemy robić żadnych takich szczegółowych yy, oględzin tych figurek. A więc do rzeczy, sprawdźmy, co się znajduje w tej ciężkiej paczce. Obejrzymy to razem. Ładnie zaklejone. Już widzę bąbelki, także dobrze zapakowane. Dobra, nie patrzę się do środka. Wy będziecie pierwszymi, którzy zobaczą, co tam się znajduje. Ej, kopłem tam. Dobra. Pierwszą rzeczą, którą wyciągnę, jest... Oh my god. Figurka szeryfa Hoyta. Jest to figurka firmy McFarlane Toys. Jeszcze takie figurki nie mam, znaczy takie firmy jeszcze nie posiadam, także to jest moja pierwsza figurka. I muszę przyznać się, że jestem bardzo zadowolony już, że ją dostałem, ponieważ ta figurka jest ciężko dostępna w Polsce. Jeżeli ją masz, to jesteś szczęściarzem, tak jak ja od dzisiaj. Nie mogę doczekać się, kiedy ją rozpakuję, także no i mega się jaram, nie? Jeżeli chodzi o tą postać, to mogliśmy zobaczyć ją w teksańskiej masakrze z dwa tysiące trzeciego roku. Jest to szeryf na tle samochodu z rozwaloną szybą, gdzie są ślady krwi i na oponie jeszcze możemy zauważyć, z tego co widzę na zdjęciu, mózg. To jest wtedy, jak ta młoda grupka ludzi zabrała autostopowiczkę, która w ich aucie strzeliła sobie w głowę. A ci przyjechali, zadzwonili po szeryfa, ten przyjechał i to jest właśnie ta scenka, ten tył samochodu i ten gościu. A ten gościu był bardzo wredny. Yy, on był z rodziny Sawyerów. No przypał, nie? Bo on zwabił ich do swojej rodziny kanibali i tam zaczęła się krwawa przygoda naszych bohaterów i niestety większość z nich źle skończyła, nie? Chyba prawie wszyscy oprócz tej kobiety, która grała główną rolę. Także mega się jaram.
Cieszę się, że ją mam i nie mogę doczekać się, kiedy rozpakujemy ją i sprawdzimy, jak prezentuje się poza tym blistrowym opakowaniu. Kozacko, już się cieszę, ponieważ już wiem, że jestem na plus, ponieważ nie widziałem tej figurki ani na polskich sklepach, czy zagranicznych, nawet na yy, eBayu chyba innym widziałem, nie? No, także cieszę się, cieszę się. Kolejna figurka jest to Ghostface, to jest to Funko Pop, nie? Także ja Funko Popów nie zbieram, no ale fajnie, przyda się. W niedzielę wam robię filmiki z żartami, także może ją wykorzystam. A tej postaci chyba wam przedstawiać nie muszę. Ta postać pochodzi z filmu Krzyk, były cztery części, parodie, także na pewno każdy ją kojarzy. Lećmy do następnej figurki. Losu, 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 losu i mamy... O shit! Topór. Jest to Victor Crowley. Victor Crowley? Chyba jakoś tak, nie? Jest to nowość. Nowość z neca. Wygląda konkretnie i przerażająco. Kiedy się właśnie ostatnio oglądałem na stronce z Neki i chciałem ją, chciałem ją kupić, chociaż ten film tak naprawdę mi się nie podobał. No ale po prostu figurka, no ładna, będzie prezentowała się bardzo dobrze na mojej y, półeczce z resztą upiorów, nie? Także no super. Także rozpakujemy ją za parę dni, sprawdzimy jak, co tam się kryje, bo widzę, że to ma jeszcze wymienną dłoń, jakąś siekierę, nie wiem, czy to jest piła, szlifierka, czy coś. Później to ogarniemy, nie? Przy recenzji tej figurki. No to powiem wam, że jestem znowu zadowolony, także no super, nie? Podoba mi się. No okej. Lecimy do następnej figurki. Teraz chyba będzie Ultimate, bo jest kwadratowa, prostokątne pudełeczko i jest to... Jest to przywódca gremlinów Stripe. Chyba tak się nazywał, chyba tak to się czyta, nie? Figurka prezentuje się tak. Oczywiście rozpakujemy ją w którymś tam odcinku. Już jedną figurkę wam kiedyś pokazywałem i mówiłem wam, e, gremliny to nie jest horror, ale wam pokażę, nie? Ktoś z was właśnie mi napisał, że to jest horror. Ja mówię, ha, jak horror, jak to w niedzielę zawsze po południu leciało i dzieci to oglądały, nie? A horrory nie są dla dzieci. Ale sprawdziłem sobie na Filmwebie i faktycznie to ma gatunek horror. Także lekkie zdziwko. No ale jak tak piszą, no to tak jest, nie? Także mamy tutaj gremlina i obadamy go za, też za parę dni, zrobimy szczegółową recenzję. No, także fajnie, bo to jest drugi taki gremlin, nie? W sumie mam już trzy, bo mam tego Gizmo, Gamera i teraz mamy Stripe'a. No fajnie, chociaż jakiś tam mega fanem gremlinów nie jestem, ale one się bardzo ładnie właśnie prezentują, nie? Bardzo ładnie wyglądają na półeczkach. Można powiedzieć, że jestem zadowolony. Kolejna figurka i to będzie chyba znowu Funko Pop, ponieważ jest to mały kartonik i jest to Norman Bates z filmu Psychoza. Także to jest bardzo stary film. Możliwe, że młodsza część z Was y, może nie kojarzyć tego filmu. Jest to po prostu gościu, który przebierał się za swoją matkę i zabijał kobiety. Także wrzucę może taką popularną wstawkę, może coś przykojarzycie, jeżeli go nie znacie. Jedynka jak najbardziej mi się podobała, a reszta też taka, taka na raz, no ale jedynka rządzi, nie? I teraz ostatnia figurka i to właśnie, no już tutaj zerkłem niestety. No i mamy zestaw z teksańskiej masakry piłą mechaniczną i jest to z drugiej części filmu. Także mamy The Hitchhiker i nubbis Puppet. Także bardzo fajna figurka, bo to jest jedna figurka, a druga to jest kukła, którą można przymocować figurce mm, do dłoni i tak dalej. Ponieważ w filmie oni sobie właśnie zakładali tą kukłę i latali, straszyli. No, ciekawie to wyglądało. Sprawdźcie sobie teraz tą scenkę.
Just keep driving! What's he doing? God damn it! What you got there?
No ogólnie świetny zestaw, mamy tutaj jeszcze jakieś aparaty, noże yy, i inne ciekawe rzeczy. Także również rozpakujemy to za parę dni, yy, sprawdzimy jakość yy, tej figurki i oczywiście postawię go obok Leatherface'a, który tutaj właśnie wyżej jest już na półeczce i czeka na swojego yy, braciszka, nie? Jeżeli zastanawiacie się, co to za gościu, ta figurka to jest brat, bliźniak Chop Topa, ale jednak Chop Top robił lepszą robotę w tym filmie, nie? No okej, no to w kartoniku mieliśmy sześć figurek, trzy figurki z Neki, dwie figurki Funko Pop i jedną z McFarlane Toys. Także najbardziej zadowolony jestem z tych y, figurek z teksańskiej masakry piłą mechaniczną. Trzecie miejsce moje to jest y, topór z Neki, nowość na rynku. A potem gremliny, no i Funko Popy. Chociaż te Funko Popy kiedyś będą pewnie rozdane, albo zrobię jakiś konkurs, bo jak wcześniej wspomniałem, no nie zbieram ich, nie? I do zobaczenia. Widzimy się za niedługo. Dzięki, na razie i cześć. I nie zapomnij zasubskrybować kanału, a nie dać łapki w górę. Albo nawet i w dół, jeżeli ci się nie podoba, nie? Dzięki, na razie i cześć.